Jak wyjedziesz, będziesz gotowy, to...
Proszę pana, bonus vir semper tiro. Nie wiesz o tym?
Cześć, witam Was w czymś, co może wygląda jak POM, ale nie jest POM-em, bo dziś zamiast Marcina jest ze mną Maciej Pertyn Pertyński, polski juror, polski reprezentant w konkursie Światowy Samochód Roku. Cześć.
Witam, dzień dobry wszystkim.
Jedziemy nową Hondą HR-V, ale nie będziemy o niej mówić. Natomiast będziemy mówić o dieslach, bo zresztą ten HR-V jest z silnikiem diesla, ale to jest mały diesel, to jest ofiara downsizingu.
Niewątpliwie, niewątpliwie, aczkolwiek znakomicie przeprowadzonego, a co za tym idzie również podejrzany.
Skąd się w ogóle zaczął ten taki trend w ekologii, zwracanie uwagi na emisję najpierw dwutlenku węgla, potem innych elementów, które znajdują się w tym, co wychodzi z rury?
To są dwie zupełnie różne rzeczy, mianowicie jedną rzeczą jest emisja spalin, drugą jest emisja trucizn. Emisja spalin to jest rzecz absolutnie oczywista, tam w silniku coś się pali, tak.
Wlewamy, tak, spalanie jest, wlewamy paliwo, tak, musi wyjść.
Tak naprawdę to wygląda w ten sposób, że poruszamy się dzięki serii bardzo szybko następujących po sobie mikrowybuchów.
W dużym uproszczeniu.
W dużym uproszczeniu oczywiście, których produktem są spaliny, jak sama nazwa wskazuje.
Między innymi ten dwutlenek węgla, o którym tak się mówi, a dwutlenek węgla tyle, ile to spala tego CO2, to jest bezpośrednie przełożenie na nasze zużycie paliwa.
Przy czym trochę inny przelicznik jest dla diesla, trochę inny dla benzyny, ale to nie ma w tym momencie większego znaczenia. Generalnie znaczenie ma norma 2020, czyli 2020 roku, na koniec którego to roku samochody powinny zużywać tyle paliwa, żeby emitować 95 gramów dwutlenku węgla na kilometr przejechany.
Ale to każdy samochód czy średnia?
To jest uśredniona wartość, tylko uwaga, nie dla jednego samochodu, nie dla nawet jednego modelu samochodu, tylko dla całej gamy samochodów produkowanej przez jednego producenta.
Właśnie minęła nas ciężarówka Volvo,
Otóż, jak ktoś ma na przykład, miał do tej pory pytanie, dlaczego w najnowszym Volvo XC90, aucie ważącym bądź co bądź ponad 2 tony i wyglądającym jak dom jednorodzinny, są wyłącznie czterocylindrowe silniki, to to jest właśnie odpowiedź, ponieważ norma 95 gramów emisji CO2 dotyczy całej palety, całej gamy produkcyjnej każdego z producentów. A więc od takiego ciężarowego Volvo po najmniejsze Volvo V40.
które zapewne prędzej czy później będzie również hybrydowe, żeby mniej emitowało.
Chyba nawet już jest, tak?
Rozmawiałem z tymi ludźmi i oni mówili, że cztery cylindry to jest dopiero początek, a będzie jeszcze mniej.
Tak jest.
Okej, czyli musimy spełniać jakieś normy, a jednocześnie chcielibyśmy, żeby te samochody nadal były w miarę szybkie. I tu chyba dochodzimy do sedna sprawy, bo Nie może być szybko i czysto jednocześnie?
Jedną kwestią są normy czystości spalin, a drugą norma emisji CO2. Norma emisji CO2, ten cel 95 gramów na kilometr przejechany,
To jest w dużym uproszczeniu zużycie paliwa.
to jest w dużym uproszczeniu kwestia wartości, wielkości zużycia paliwa. Znaczy, jest to prosty przelicznik, w którym ewentualnie niewielkie znaczenie dodatkowe mają różnego rodzaju zanieczyszczenia w paliwach, ale to są drobiazgi, naprawdę, pomijalne rzeczy.
Pomijalne rzeczy, tak.
Natomiast drugą rzeczą jest norma czystości spalin, nazywane euro 1, 2, 3, 4, 5, 6, w tej chwili 6 obowiązuje. To są przepisy dotyczące zawartości trucizn w spalinach,
Między innymi tlenków azotu, ten NOx.
tlenków azotu. Różnica między dwutlenkiem węgla emitowanym przez samochód, czyli zwykłym, prostym produktem spalania czegokolwiek. W końcu my też zużywamy tlen i różnego rodzaju substancje odżywcze, spalając je, w cudzysłowie oczywiście, wewnątrz organizmu i wydalamy dwutlenek węgla, który nie jest trucizną, jest tylko i wyłącznie jednym z gazów cieplarnianych. To się zaczęło oczywiście od walki ze smogiem jeszcze w latach 60. W Europie to było może mniej zauważalne, ale cała afera zaczęła się w Stanach Zjednoczonych, gdzie zawsze było najwięcej samochodów. I w dodatku były to samochody zużywające ogromne ilości paliwa, brudnego paliwa, bo nikomu nie zależało na specjalnej rektyfikacji, i paliwa zanieczyszczonego na przykład siarką, oczywiście paliwa ołowiowego, bo do końca lat 90.
I był największy smog.
jeszcze w niektórych miejscach sprzedawano etylinę, czyli benzyny z zawartością czteroetylku ołowiu. Ołów jest znakomitym smarem, wbrew pozorom, natomiast jest jedną z najstraszliwszych trucizn, a w wyniku łączenia się z innymi pierwiastkami podczas procesu spalania wychodziły różnego rodzaju związki ołowiu powodujące ołowicę.
Czyli okej, wszystko w porządku, chcemy się pozbyć tego, chcemy być jak najczystsi, ale jednocześnie...
Na dzień dobry staramy się usunąć najgorszą z trucizn, tę największą, czteroetylek ołowiu, co się bardzo łatwo i szybko udało załatwić producentom.
Okej. Benzyna bezołowiowa, katalizatory.
Tak jest. Tak jest.
Okej.
Katalizatory weszły zaraz później. Nie można było stosować katalizatorów, póki były benzyny, etyliny ołowiowe, ponieważ ołów zakleja bardzo skutecznie każdy katalizator i to w ciągu kilku dni dosłownie, ale po wyeliminowaniu ołowiu z paliw.
Co u nas miało chyba miejsce gdzieś tak na przełomie wieków, tak?
Wieków, tak, ze względu na malucha.
Już się nie tankowało tej tam benzyny, nie wiem, żółtej i czerwonej, tylko wszyscy zieloną.
Od kiedy przestaliśmy używać etyliny, a zaczęliśmy używać po prostu benzyny bezołowiowej, to już pierwsza bariera, którą Unia Europejska postawiła przed producentami samochodów, jeśli chodzi o czystość emisji spalin, została zrealizowana błyskawicznie, ponieważ wystarczy z benzyn usunąć ołów, usunąć siarkę i to, co wychodzi z rury wydechowej, jest już naprawdę bardzo czyste. Ponieważ w latach 90. właściwie wszystkie samochody już miały elektroniczny wtrysk paliwa, a co za tym idzie w silnikach benzynowych spalana była odpowiednia mieszanka o składzie stechiometrycznym, piękne urządzenie, piękna nazwa, czyli rząd wielkości 14,5 do 1 powietrze do paliwa. Wówczas spaliny są najczystsze, ponieważ jest najpełniejsze spalanie. Ale zanieczyszczona benzyna to jest jedna sprawa, a czystość samego procesu spalania to druga. Bo to, co się odbywa w silniku, to nie jest po prostu benzyna zmieszana z tlenem, podpalona zapałką. Nie. W silniku co chwilę się zmieniają warunki.
Są inne temperatury, jest jeszcze olej przecież.
Ciśnienie, prędkość obrotowa i tak dalej. W każdym razie naprawdę relatywnie szybko udało się w przypadku silników benzynowych osiągnąć sytuację, w której elektroniczny wtrysk paliwa podawał tak precyzyjną mieszankę, że de facto ostatki problematyczne, ostatki trucizn, które się znajdowały jeszcze w spalinach, pochodziły praktycznie tylko i wyłącznie z zanieczyszczeń, które przytrafiały się w niektórych benzynach.
No ale mamy jeszcze silniki diesla.
Ale mamy jeszcze silniki diesla. I otóż w sytuacji, w której normę Euro 4 bardzo wyśrubowaną spełniały silniki benzynowe już z początku lat 90., to jest bardzo istotne, bo w 93 roku po raz pierwszy wprowadzono normę Euro, czyli Euro 1, a wtedy już większość silników benzynowych, to jest wtryskiem oczywiście elektronicznym, spełniała normę Euro 4.
Tak. To zahacza o te takie niedawne propozycje, żeby zakazać wjazdu do miast.
Tak, te wszystkie kolorowe naklejki na szybach, które de facto są o kant nie powiem czego potłuc.
Bo one miały teoretycznie dotyczyć emisji stałych cząstek, czyli sadzy, które w przypadku silników benzynowych są naprawdę w mikronach liczone, ale problemem są zawsze silniki diesla. Dlaczego? Dlatego, że silniki wysokoprężne, czyli dieslowskie, to są niezwykle wydajne konstrukcje, w sensie z bardzo małej ilości paliwa można stworzyć bardzo dużą ilość energii, ale kosztem zanieczyszczeń, ponieważ olej napędowy, który jest spalany w tych silnikach, to są zdecydowanie gorsze frakcje ropy naftowej od benzyn, które spalamy w silnikach benzynowych.
Kosztem zanieczyszczeń.
Gorsze w tym sensie, że w nich się znajdują różnego rodzaju zanieczyszczenia, a proces spalania oleju napędowego nie jest tak czysty, tak prosty jak spalanie benzyny, ponieważ podlega ogromnym fluktuacjom w zależności od warunków, w jakich się to odbywa. Warunków nie na zasadzie, że na dworze jest zimno czy pada deszcz.
Tylko tego, jak jedziemy.
Tylko tego, jak pracuje silnik, jak jedziemy.
Kiedyś diesel był mułowaty, nie dało się go zadusić, ale jechał, miał w miarę stałe parametry, znaczy w ogóle nie jechał.
Tak. Za to strasznie dymił.
A w tej chwili każdy by chciał, żeby dieslem można było jechać i oszczędnie w mieście, i zasuwać po autostradzie, i żeby jeszcze ścigał się najlepiej z Porsche. Zresztą są Porsche również z silnikiem diesla. Tfu.
Są.
Są. Stąd też mamy filtry cząstek stałych, stąd też mamy te dolewanie tych sików do diesla.
Tak. AdBlue, czyli jakiś tam roztwór mocznika.
AdBlue, tak. Mocznika, tak. I to wszystko sprawia, że te spaliny powinny być czystsze, ale nadal w pewnym zakresie pracy, bo nadal mamy, rozumiem, problemy z tym, że ten diesel...
Nie no, to jest oczywiste. No, silnik pracujący pod maską samochodu nigdy nie pracuje na tych samych obrotach.
No tak.
Cały czas ruszamy, przyspieszamy, zwalniamy, hamujemy silnikiem.
Im większy ruch, tym gorzej.
Im większy ruch, tym gorzej, a gdyby nie było ruchu, jesteśmy na autostradzie, jedziemy bardzo szybko, to są wysokie obroty. W każdym razie co chwilę zmieniają się warunki, w jakich olej napędowy jest spalany w komorze spalania naszego silnika, tak jak tu w tej Hondzie.
I to nas prowadzi do Volkswagena.
I to nas prowadzi do Volkswagena, który tutaj jest ofiarą
Tak, jednocześnie i sprawcą, tak.
i sprawcą niestety.
Bo z jednej strony te silniki Volkswagena zawsze były bardzo oszczędne. Nawet ostatnio żeśmy zwrócili na to uwagę, jadąc na prezentacji Kią Ceed z dieslem 1.6 i zastanawialiśmy się, dlaczego ta Kia tak dużo zużywa tego paliwa.
Znaczy ona w wartościach bezwzględnych zużywała mało.
Zużywa mało, ale w porównaniu z tym 1.6 TDI, tak.
To było 1/3 co najmniej więcej. Tak.
Więc zastanawialiśmy się, co jest nie tak, co Volkswagen takiego zrobił. No i nie minął miesiąc, a dowiedzieliśmy się, co Volkswagen zrobił, czyli postawił samochód na rolki.
Volkswagen jest tutaj i ofiarą, i złoczyńcą z paru powodów.
Jest ofiarą, ponieważ, uwaga, akurat na niego padło.
Benz.
Za chwilę rozwinę ten temat. Natomiast sprawcą w tym sensie, że od co najmniej 15 lat grupa Volkswagena wraz z pozostałymi dwoma producentami niemieckimi, czyli Mercedesem i BMW, nakręcała koniunkturę. To jest rzecz, którą oczywiście, której można zaprzeczać. Niemniej jest faktem, że te trzy grupy motoryzacyjne w największym stopniu rozwijały konstrukcje diesli, robiąc z nich silniki niewyobrażalnie szybkie i sprawne, a przy tym bardzo oszczędne.
I na papierze czyste.
W przypadku silników benzynowych, które oczywiście również produkują sadzę, jest to problem mały, bo tej sadzy jest bardzo mało i są to dużo drobniejsze drobiny. Za to w przypadku diesli kłopot jest poważny, bo im diesel mocniejszy, im diesel bardziej, mówiąc wprost, wyżyłowany, a tylko takie właściwie teraz istnieją, tym więcej produkuje właśnie cząsteczek stałych, czyli sadzy, i tym więcej produkuje strasznej trucizny o nazwie tlenki azotu. W związku z tym, że katalizatory spalin w silnikach benzynowych były tak niebywale sprawne, że praktycznie już od normy Euro 4 spełnianej przez silniki benzynowe nie ma mowy o zatruciu takimi spalinami. Wręcz w skrajnych sytuacjach, kiedy samochód spełniający normę Euro 4, benzynowy samochód z Euro 4, przejeżdża przez miejsce, gdzie jest smog w powietrzu, tak jak to się kiedyś na przykład u nas na Śląsku odbywało, to z jego rury wydechowej wychodziło czystsze powietrze do oddychania niż samochód zasysał. To bardzo śmiesznie brzmi, ale to jest prawda. Natomiast z dieslami jest inaczej, ponieważ diesle zmuszone do bardzo wydajnej pracy, a ich wydajność, efektywność w tej chwili już nawet zaczyna powoli przekraczać 40%, co jak na silniki wewnętrznego spalania jest kosmosem. Silniki zmuszone do tak wysokiej wydajności, czyli produkowania tak ogromnych ilości energii z mikro ilości paliwa, niestety produkują gigantyczne ilości trucizn. Przede wszystkim prawie cały węgiel, jaki znajduje się w oleju napędowym, który nie zmienia się w dwutlenek węgla, przechodzi w formę sadzy, bo tlenku już nie ma. Tlenek jest wyłapywany przez katalizator. Natomiast żeby nie dymił, nie kopcił diesel, tak mocno wyżyłowany, Musi mieć filtr sadzy, filtr cząstek stałych, tak straszliwie znienawidzony przez typowego polskiego klienta, który <laughs> kupuje samochód z przebiegiem 300 tysięcy, ale pani on ma 90 dopiero przejechane, bo jest skręcona szafa. I takie silniki miewają na przykład wycięte filtry sadzy i wtedy kopcą strasznie.
Ale wtedy nie ma tego problemu już z wymianą.
Ale wtedy nie ma już tego problemu z wymianą. Jest najwyżej problem z dopuszczeniem do ruchu, który w Polsce akurat jest małym problemem.
No to się tam daje, tak jest, daje się dwie dychy na stacji.
Tak. Nie po to sprywatyzowano stację kontroli technicznej, żeby to był duży problem.
Tak.
W każdym razie sprawny, nowoczesny diesel jest w stanie wytworzyć ogromną moc i ogromny moment obrotowy z dosłownie śladowych ilości paliwa, oleju napędowego.
I tu wracamy do tej kwestii, że on przy okazji produkuje mnóstwo trucizn.
Tak jest, ponieważ zmuszamy go do ogromnej wydajności.
Chyba że ustalimy sobie cykl testowy i w ramach tego cyklu testowego ten samochód może nagle emitować bardzo mało.
Tak. Tak.
I to jest to, co zrobił Volkswagen.
To jest to, co zrobił Volkswagen i co prawdopodobnie, no bo na razie nie wiemy.
Jeszcze tak. Dziś jest 30 września, więc jeszcze nie wiemy na pewno, kto jeszcze.
30. Tak. Jeszcze nie wiemy, kto jeszcze, ale jak wiadomo, kiedy coś tam trafi w wentylator, to zaczyna się sprawdzać wszystkich.
Tak.
Zabawa w piegi polega na tym, że wszyscy są opryskani. I no naprawdę nie oszukujmy się. Kwestia podstawowa jest taka, że jak to mawiał pan majster w kabarecie Dudek, praw fizyki pan nie zmienisz i nie bądź pan głąb. Jeżeli chcemy, żeby silnik dieslowski emitował czyste spaliny, to on powinien pracować w warunkach A. Niskiego obciążenia, B. Bardzo małego zakresu obrotów. Bo tylko i wyłącznie wtedy, przy zastosowaniu wszystkich możliwych czarów inżynierskich, typu elektroniczny bezpośredni wtrysk Common Rail piezoelektrycznymi, piezowtryskiwaczami, które potrafią wstrzyknąć nawet 11 dawek na jeden cykl, czyli no, rozpylić mgłę, której nie zauważy człowiek nawet mając mikroskop. Wszystko jest ślicznie, ale my te silniki zmuszamy do bardzo ostrej pracy.
Teraz sobie jedziemy bardzo spokojnie, emerycko.
No, jedziemy takim nowoczesnym dieslem, tak, ale 3,7, tak.
I on nadal zużywa 3,7, 3,7, co i tak jest chyba nadal ponad to, co obiecuje producent.
Tak, tak.
A naprawdę nie obciążamy tego samochodu, jedziemy zgodnie z tą ekoniańką, pokazuje na którym biegu.
I jedziemy zgodnie z przepisami w dodatku nawet.
I jedziemy zgodnie z przepisami. To jest też jeden z powodów, dla których w Polsce tak trudno się spełnia, znaczy ograniczenia, To jest jeden z powodów, dla których w Polsce jest tak trudno osiągnąć wyniki obiecywane przez producenta. To dlatego, że nikt nie jeździ po mieście 50 na godzinę. Ale no ty jeździsz.
Ja jeżdżę.
No i dlatego masz 3,7, a nie 4,5. W każdym razie Volkswagen napisał oprogramowanie, znaczy ktoś w Volkswagenie napisał, Bosch w ramach testowania, nie ma znaczenia, tak, to oprogramowanie znalazło się w samochodzie i wygląda to w ten sposób, że kiedy samochód jest na rolkach, a na rolkach jest wtedy, kiedy jest w laboratorium, kiedy jest testowany, koła się nie obracają, nie skręcają w prawo, w lewo, tylko ten samochód jedzie niby prosto, to wtedy w tym testowym zakresie obrotów ten samochód rzeczywiście emituje bardzo mało.
To naprawdę nie ma znaczenia, kto. Tak.
I w ten sposób się okazało, że nagle ten samochód w Stanach był jeszcze czystszy niż w Europie, bo tam, zdaje się, w Kalifornii mieli jeszcze ostrzejsze kryteria.
Tak.
I nagle ktoś wpadł na genialny pomysł, że chwileczkę, skoro te samochody emitują tak mało w Stanach, to dlaczego emitują tak dużo stosunkowo w Europie, mimo że nadal mało? I zaczęło się porównanie. I wtedy wyszedł na jaw ten Der Schwindel. Okazało się, może upraszczam trochę, ale okazało się, że no właśnie, że jest to oprogramowanie, które sprawia, że w cyklu testowym te Volkswageny mniej emitują niż emitują naprawdę.
Żadne typowe badanie techniczne, nawet gdyby było przeprowadzane na serio, nie jest w stanie sprawdzić realnej zawartości tych trucizn w spalinach diesla. Ponieważ badanie techniczne dopuszczające do ruchu sprawdza tylko, czy emisja mieści się w ramach dopuszczenia do ruchu dla Polski, czy szerzej dla Europy.
Tak, a te normy są, zdaje się, w Polsce nieco mniej restrykcyjne.
One nadal obowiązują dla Euro 3 jako szczytowa.
No dobrze, i teraz pytanie jest następujące. Po pierwsze, jeszcze nie wiemy, kogo następne trafi, to co walnęło w wiatrak, ale jaki to może mieć wpływ, no tak, na wizerunek marki to jest raz. Ty jesteś jurorem w konkursie Światowy Samochód Roku i przez ostatnie 10 lat istnienia tego konkursu, ja sobie zrobiłem taką listę, mamy, ok, Passat był drugi za ten rok, ale mamy tak, 2014, 13, 12, 10, 9 i 5. To są samochody z grupy Volkswagena, które zdobyły tytuł Światowego Samochodu Roku, a jeszcze, jeżeli nie zdobyły one, to jeszcze w podgrupach, czyli tam luksusowy samochód roku, sportowy samochód roku i tak dalej, zielony samochód roku, pojawiały się.
Zielony samochód roku. W 2009 roku Volkswagen Jetta z silnikiem dwulitrowym TDI został zielonym samochodem, światowym zielonym samochodem roku.
Światowym samochodem roku, tak.
Czyli jeden z tych najbardziej inkryminowanych.
Tak. Jak to się będzie... Znaczy,
O co chodzi?
Co? Tak, o co chodzi, tak. Ja wiem, że wy docenialiście te samochody.
Pokazuję i wyjaśniam, jak mawia wykładowca na Politechnice. Samochód, który według norm zagwarantowanych przez homologację, bo to wszystko chodzi o badania homologacyjne, czyli niejako potwierdzone autorytetem państwa, w którym samochód jest dopuszczony do ruchu, w naszym przypadku Unii Europejskiej. Jest to samochód, który emituje praktycznie śladowe ilości trucizn.
Wyście przyjmowali, że skoro no tak, bardzo słusznie, że nikt was nie oszukuje, tak.
No, nikt nie jest w stanie tego sprawdzić, ale proces homologacji jest tak wymagający, że no, przyjmowaliśmy po prostu za dobrą monetę. A biorąc pod uwagę, że jeździliśmy takimi samochodami, testowaliśmy je i dodatkowo okazywało się, że średnie spalanie wynosiło, nie wiem, 4 litry na przykład dla samochodu wielkości Passata kombi ze sporym załadunkiem, no to o czym jeszcze rozmawiamy? Przecież dokładnie to samo było w przypadku BMW 320 Efficient Dynamics, które zostało jednym z pierwszych.
Pamiętam, w eko wyścigu do Łodzi chyba 3,2 mi zużywało.
Bardzo, bardzo ładny wynik.
320D.
320D. 150-konno, ile pamiętam.
Chyba tak.
W każdym razie mamy do czynienia z sytuacją trudną, bardzo trudną, bo z jednej strony wszyscy doskonale wiedzą, fachowcy, że realizacja normy Euro 6, czy przedtem Euro 5, bo między nimi jest de facto bardzo nieduża różnica, ona się sprowadza do tego, że aby uzyskać Euro 6, będę mówił z głowy, czyli z niczego, to jest zdaje się 0,08 grama tlenku azotu na kilometr, taka emisja, a Euro 5 to jest 18 albo 6, 16, jakoś tak. W każdym razie różnica jest minimalna ilościowo. No, w przypadku procentowym to jest bardzo duża różnica, bo to jest zejście o połowę, przeszło. Nie jest możliwe uzyskanie takiej emisji, tak niskiej emisji, bez dwóch dodatkowych elementów w układzie wydechowym, czyli tym, co za silnikiem traktuje spaliny. Musimy tam mieć poza filtrem sadzy jeszcze filtr SCR, czyli redukujący same tlenki azotu, i dodatkowo AdBlue, czyli traktowanie całych spalin Rozpylonym roztworem amoniaku, mocznika, który wiąże, rozbija tlenki azotu na tlen i azot, które są całkowicie neutralne dla życia na naszej planecie. A co za tym idzie, no, takie spaliny już nie stanowią problemu. Kłopot w tym, że między Euro 4 a Euro 6 dla diesla jest gigantyczny przeskok, którego nie da się w normalnej sytuacji obejść bez stosowania tychże dodatków. Natomiast no, to jeszcze nie jest potwierdzona do końca informacja, ale jeżeli mówimy o 11 czy 18 nawet per saldo milionach silników z grupy Volkswagena.
Tak, bo to dotyczy marek Volkswagen, Skoda, Audi, Seat.
Seat.
Tak, szczęśliwie Porsche nie ma tak małych diesli.
Natomiast no, te diesle były jeszcze brane w pewnym momencie przez Mitsubishi, ale dobra, pomińmy.
Już tak, już nie idźmy tą drogą, tak.
Mówimy o gigantycznej liczbie samochodów, które od 2009 roku de facto nie spełniały normy czystości spalin. Co to może oznaczać? Poza oszustwem z oprogramowaniem, to może oznaczać, że na przykład ktoś zaoszczędził i po cichutku nie wkładał jednego z tych filtrów, o których mówimy, na przykład filtra SCR. Nagle Volkswagen ogłasza, że będzie akcja serwisowa, która nie jest potrzebna absolutnie, jeżeli mówimy tylko o oprogramowaniu, które się włącza lub wyłącza. Akcja serwisowa oznacza, że w serwisie coś będzie robione z samochodem, czyli czyżby rzeczywiście zaoszczędzono na jakimś fizycznym elemencie układu wydechowego?
Albo to, albo trzeba na przykład obniżyć moc tego samochodu, żeby on spełniał jakąkolwiek.
No to tak czy inaczej jest wzywany do serwisu.
No tak. No tak, no tak.
Masz rację.
Do dwulitrowego diesla nie dodadzą przecież AdBlue teraz, bo to byłaby za duża ingerencja w konstrukcję.
No nie, AdBlue jest potrzebne do Euro 6, a mówimy o samochodach sprzed Euro 6, czyli Euro 5, których AdBlue nie było potrzebne, natomiast SCR owszem.
Które spełniają Euro 5, tak.
Tutaj absolutnym wyjątkiem jest Mazda, która nie stosuje ani mocznika, ani SCR, bo wymyśliła sobie jakiś inny sposób traktowania spalin przy dużo niższym stopniu sprężania, w efekcie czego trucizny nie mają możliwości się wytworzyć. Ale to jest zupełnie inna historia. Tak czy inaczej, mówiąc wprost, patrzcie mi na usta. Inżynierowie, silnikowcy twierdzą, że uzyskanie czystości na poziomie Euro 6 dla nowoczesnego diesla, który ma pracować pod maską silnika, przyspieszać, zwalniać, hamować i tak dalej, nie jest możliwe fizycznie.
A co za tym idzie, wniosek taki wyciągniemy. Volkswagen jest tylko pierwszą ofiarą. Jemu się pierwszemu przypeszyło.
I tym optymistycznym akcentem zostawimy Was do przemyślenia tego, co się dzieje. Dajcie mi znać w komentarzach poniżej, co myślicie o całej sytuacji. Czy ważne jest dla Was to, żeby samochód był czysty, czy ma być tylko oszczędny,
Czy ma być jeszcze szybki i mocny?
czy ma być jeszcze szybki i mocny?
Ja mam tylko osobistą prośbę. Bez hejtu.
Tak. Bez. Dziękuję Maćkowi za wizytę i teraz jedziemy oddać Hondę, a ja prędzej czy później ją przetestuję.
Która ma bardzo fajny silnik dieslowski 1.6 o mocy 120 koni.
1.6.
Szybki, zrywny, owszem dość głośny, ale niesłychanie oszczędny. 3,7.
3.7.
Przy zupełnie normalnej jeździe.
Da się? No, <laughs> to się okaże.
Do widzenia.
Cześć.